No dzień dobry. Słuchajcie, piękny dzień dziś. Piękny, cudowny, jeden z lepszych dni w roku. Michalina przyszła ze mną do byliniarni. Zgadnijcie, co będziemy robić. Mamy takie sprytne narzędzie. Jedno wziąłem, bo jakby były dwa, to by się Michalina podpierała, a tak to dam jej, żeby robiła. Słuchajcie, ja jej najpierw pokażę. Michalina, będziesz uważała, tak?
No pokaż, pokaż.
Tak. I haczkujemy. Słuchajcie, motyczka pod kątem trzydziestu stopni, położona na ziemię i ciągniemy ją ze trzydzieści centymetrów, ze czterdzieści. Tak, cienko, lekko pod glebą. Wszystkie roślinki omijamy, te, które mają zostać, ale te, które mają nie zostać, tak, Michalina, prowadzimy. trzydzieści centymetrów dalej wbijamy i prowadzimy wzdłuż.
Ale to wszędzie, nawet tam, gdzie mam, nie mamy chwastów?
Wszędzie chwasty są.
No.
Michalina, zobacz.
No są.
Są. One za tydzień będą już duże.
Czyli całą powierzchnię.
A im mniejsze, tym łatwiej jest walczyć, tak? Jak my je teraz poderwiemy razem z tą skorupką po deszczu, tak? O, widzisz? O, to one nam się po prostu utną.
Mhm.
Ten pierwszy korzonek się nam utnie i przy takiej pogodzie one zaraz zwiędną. Jedziemy dalej. Takie duże chwasty, żeby się nie namęczyć, tak? To najpierw musisz się schylić, tak? Wyrwać i rzucić za siebie, żebyś ich nie nadepła. Bo jak nadepniesz taki duży chwast, to tak samo jakbyś go posadziła z powrotem. Ok?
Mhm.
O, i trzydzieści centymetrów prowadzimy motyczkę pod ziemię. Zobacz, jak ta trawka się pięknie wycięła. Widzisz? Tak? I jedziemy. O, i, i cały czas. I jedziemy do przodu. Nie cofamy się, nie zgarniamy ziemi na siebie, tylko idziemy do przodu. Czyli ciągle przybieramy trzydzieści centymetrów. Tak? O. Ja już się strasznie spociłem. Michalina, pokaż mi, jak się motykuje. O, bardzo dobrze.
Dobrze?
O, tam jest za dużo tych maków. To wytniemy trochę. Są piękne. Tak, nie zgrabiaj ziemi, troszkę wyżej motyczkę.
No, tylko trzeba...
Tak, żeby ci przelatywała nad ostrzem. Ziemia musi ci przelatywać nad ostrzem.
Co jeszcze?
O, tak.
Aha, czyli tak.
Ja tak zrobiłem, żeby się jak najmniej nachylić. Widzisz, wtedy ziemia się przesypuje przez ostrze.
Mhm, mhm.
Ale tu jeszcze, gdzie stoisz, nie było robione.
No dobrze, dobrze, dobrze.
Tak, o, pięknie.
No i
No, trzeba uważać na te roślinki. Jedziemy do, aż do tego momentu, żeby żadne oczko nie zostało, które nie było podcięte, tak? Wszystkie korzonki trzeba podciąć, bo jak przysypiesz to zielsko, już troszeczkę większe,
Biedronka.
to ono wypuści. Ona sobie da radę. Dobrze, tu może jeszcze kawałek, co? Albo tam, patrz, wiesz, dla kamery będzie lepiej, wszyscy będą widzieli ładnie. Tak, no o, tutaj. Dobrze, trzydzieści centymetrów. Nie musisz aż tak długo ciągnąć, bo to wyczerpuje. O, pięknie. Do końca, do końca. Mhm, stara roślinka. Mhm, o, podcięłaś. I teraz tego przysypałaś, patrz. Ten rośnie, widzisz, on rośnie. Trzeba dojechać do końca albo go wyrwać. Tak jest.
I wtedy za siebie.
I za siebie, żeby go nie przydepnąć. I jedziemy do przodu, do przodu. Michalina, do przodu.
To jest strasznie skomplikowane.
Wszyscy prom do przodu, słuchajcie, nie wolno się cofać, nie wolno stać w miejscu, bo się cofamy. A co tu dopiero się cofać? No, my mamy dogonić Japonię. O, dotknij, dotknij to duże tam, dotknij, ono jeszcze się trochę trzyma. Oj, dotknij, widzisz? O, i teraz już jest bez szans. Pięknie. Ja nie zbieram tych chwastów. Słuchajcie, tylko kładę je za siebie. Takie słoneczko jak dzisiaj, taka temperatura spowoduje, że ono jutro w południe już będzie sianem. Ta próchnica tam zostanie, robaszki to rozłożą, to tak jakbyśmy posypali kompostu. Komu to przeszkadza, to co może zrobić?
Zebrać.
Zebrać wiaderko obok, tak? I zebrać. Tak. No Michalina wam pokazała, jak to idzie powoli. Ona by ten kawałek byliniarni robiła dwa tygodnie.
Teraz przyspieszone tempo.
No słuchajcie, ja mam tylko poniedziałek wolny i środę do południa. I muszę te trzydzieści arów zrobić. Nie?
Proszę, pokaż.
Bardzo dobrze. O, słuchajcie. I przy tych roślinkach, o, ja nawet się nie będę nachylał do tego dużego. O, tylko trzeba wyczekać taką pogodę, jak jest po prostu sucho.
No tu masz taki ładny pesz, zobacz.
Tak? Tu jest taki ładny pesz. No to tu trzeba wyrwać to wszystko z korzeniami. Czyli trzeba głęboko tą haczkę wprowadzić, aż do tych białych korzeni. Tak? Bo pesz się rozrasta takimi wąsami pod ziemią i trzeba po prostu się do tego przyłożyć. O! A tak to wygląda, jak robimy to szybko. Tu mamy za dużo roślinek, to wytniemy. To jest chwast. O, widzicie, u mnie ziemia składa się z gruzu i z piasku.
O, i tu muszę się nachylić i tą koniczynkę piękną wyrwać. I ten rumianek, który można ususzyć i będzie pięknym ziółkiem na zimę. Tak jak syrop z sosny. O, tu wschodzi masę maków jeszcze. Zobaczcie, pokażcie tutaj. Celowo czekałem teraz na opady. O, i gdzie tych maków nie będę miał, to zostawię.
No ale to pewnie są siewki, nie?
Tu,
Już z innymi kwiatami.
tu wschodzi nam rudbekia jednoroczna. Też parę sobie zostawię, żeby kwitło. Tak, tu wschodzi nam klon. Klon nam tu niepotrzebny, nie?
No nie.
Byliniarki. No dobrze, pokaż jeszcze ty, jakbyś to zrobiła szybciej. Już będzie dosyć. Do końca, do końca.
No,
No, ale korzeń, nie? Do końca. Nie tak daleko zaczynaj. trzydzieści centymetrów to starczy. O tak. I dokładnie. Mhm, dokładnie. Ależ ja przeżywam. Ależ ja przeżywam. O. No ale ma dziewczyna talent. Patrzcie, jak urwie tymi czerwonymi paznokciami, to słuch więdnie od razu. Więdnie od razu. Super. O. Pięknie, pięknie. O. No chwasty nie mają szans. Sprawdziła ten duży, czy docięła, bo mi będzie krzyczał. Pięknie, za siebie. Pięknie. O. Haczka mała, lekka. Lepiej siłę wykorzystać na to nachylanie.
żeby kamienie przeszkadzały.
Jak nie chce wejść, Michalina, to troszkę motyczkę przechylasz i tym jednym czubkiem wjeżdżasz.
No.
Tak? O, wyrywa, dobrze, bardzo dobrze. No ma to po mnie. Wiesz co, Michalina? Chyba pójdziemy na kawę, co już?
Dobra.
Ja już się zmęczyłem, ja już się zmęczyłem, oni, a oni się za dużo nauczą, wiesz?
Dwa metry kwadratowe.
No, także słuchajcie, powodzenia. Zielsko możecie zostawiać, jak jest sucho. Jak wierzchnia,
Ale jeszcze powiedz, mam pytanie. Czy trzeba ją ostrzyć co jakiś czas?
trzeba ją ostrzyć, słuchajcie, zwłaszcza na tych kamlotach, ale nie za ostra, żeby była, bo jak zawadzicie o szlachetną roślinkę, to równie się troszeczkę omsknie po tej dobrej roślince, tak, a niech tą lichą wytnie.
Mhm.
Dobrze, czyli nie za ostro, bo można sobie zrobić krzywdę. Tak, i teraz czekamy na pogodę, aż wierzchnia warstwa Jest sucha i spodziewamy się, że w najbliższych godzinach nie będzie padać, chociaż za trzy godziny. I wszystkie te młode zielska uschną, a duże będą wyrzucone na powierzchnię. Nawet jak popada, to już się nie przyjmą, chyba że będziecie je rzucać pod nogi, przydepczecie, to tak byście je posadzili. Na razie.
Do zobaczenia.